Cześć, witam wszystkich serdecznie w nowym roku. Słuchajcie, <laughs> wszyscy dzisiaj praktycznie podnieceni są. Cóż takiego wydarzyło się z tym kursem złotówki? Zaraz się do tego odniosę, bo coś z czymś skojarzyłem tą jutrzenkę, słuchajcie, tą jutrzenkę. A dlaczego jutrzenkę? I czym jest Morningstar? Zaraz, zaraz do tego dojdę. Ale słuchajcie, tutaj Krajowy Plan Odbudowy, nie będę się w to wdrażał, <laughs> chociaż doskonale, aż za dobrze wiem, o co chodzi. Pamiętajmy, jeżeli ktoś wam coś daje, to czegoś żąda. To tak jest, to nie wiem, to już, <laughs> nie wiem, dziadek wręcz mi to mówił zawsze, ojciec powtarzał, jak ktoś ci coś da trochę więcej, to pamiętaj, że będziesz musiał oddać, położyć całego siebie. Podobnie tutaj jest, słuchajcie, to nie ulega <laughs> dla mnie wątpliwości, tak? Widzicie, co się dzieje, tak? Trzeba się było zgodzić na coś, żeby przyjechali inżynierowie, przyjechali technicy, przyjechali mechanicy, zasilili tutaj również polską gospodarkę, ci z południa przez morze, prawda? Także no, trzeba było na coś wyrazić zgodę i trzeba będzie jeszcze wyrazić zgodę, trzeba będzie coś oddać, tak? No, a co? No całe wieki, tak? Całe wieki pokoleń dążeń ich do niepodległości, kiedy jej nie było. Kiedy była, to znowu była może niewłaściwie chroniona, ale marzenia były. Natomiast w tej chwili wiadomo, jeden świat podzielony tylko na strefy wpływów i to wszystko trzeba oddać. No ten świat jest w remoncie, właściwie nie w remoncie, jest burzenie tego świata, tak? Czyli powstaje nowy, lepszy świat, słuchajcie, nowy, lepszy świat. Ja też, zwróćmy uwagę, że YouTube jest, zaraz wam coś pokażę, coś bardzo ciekawego. Odniosę się. Też tak nie da się tak mówić otwartym tekstem już dawno, a teraz po tych nowych sprawach, nie? Po wzmocnieniu platformy przez pewne działania, no wiadomo jak jest. A kto nie wie, to niech sobie <laughs> niech się dowie, no po prostu tak powiem. Słuchajcie, ci już wiedzą, <laughs> tego nie zobaczycie w głównym nurcie. No, oni już wiedzą, to są niemieccy rolnicy, tak? Ja jestem jak najbardziej za ekologią i tak dalej, i tak dalej. Natomiast trzeba być świadomym, że ogromne masy społeczne muszą coś oddać, muszą z czegoś zrezygnować. Oni nie chcą. Nie chcą. Rolnicy w Niemczech nie chcą tego, mówię tego, to nie jest pokazywane, a przecież to się dzieje, prawda? To się dzieje. To jest gigantyczny protest rolniczy po prostu w Berlinie, tak? W Berlinie. Zobaczmy chwilę jeszcze na te zdjęcia.
No dobra, googlujcie sobie dalej. Słuchajcie, powiem tylko tak na króciutko. Obejrzyjcie te dwa filmy. Widzicie tutaj gdzie. Ja wam na chwilę, uwaga, uwaga, uwaga. <laughs> To jest tak, tu jest jeden, część pierwsza, o tutaj jest część pierwsza, tak? Gdzie ta łapka żółta moja, o, a tu jest część druga. No ja o tym nic nie powiem, bo po prostu nie chcę, wiecie, no nie chcę po prostu. Natomiast mówię wam, gdzie podaję. I na chwilę macie cyk, tutaj widzicie kanał. Także obejrzyjcie to sobie, bo słuchajcie, to co się dzieje w tej chwili w dwóch państwach na świecie, głównie, znaczy w ogóle wszędzie się dzieje, ale to zawsze są takie forpoczty, nie? To jest Kanada, słuchajcie, Kanada i Irlandia. <laughs> Tutaj w Europie, ja kiedyś mówiłem jeszcze chyba na, nie wiem, na innym kanale, że ta zielona Irlandia, ta wyspa jest, wiele razy była chwalona przez Światowe Forum Ekonomiczne za najbardziej po prostu kraj, znaczy nie największy kraj, tylko za największe postępy na drodze do przemodelowania gospodarki, do przemodelowania w ogóle życia społecznego wszystkiego. I w tej chwili, jeżeli obejrzycie te dwa odcinki, to zrozumiecie, bo tak to może nie wiecie, o co chodzi, tak? Po prostu i zaczniemy tak, chodzi o to, żeby ogarniać całościowo, tak jak człowieka lekarz powinien tak obejmować holistycznie, całościowo, prawda? A nie wybiórczo. No tak samo to, co się dzieje, powinniśmy całościowo, tak, ogarniać. Jeżeli nie, no to dzieci we mgle, dzieci we mgle, no po prostu. Niektórzy mówią <clears throat> karpie, tak, karp. Karp rusza buzią, biedaczysko, no i tyle. No ale, no cóż, słuchajcie, to co się <laughs> dzisiaj, znaczy no nie dzisiaj, ale teraz zdarzyło z tym kursem złotówki, tak? No jestem na Business Insider, minister finansów chce wyjaśnień od Google'a, znaczy polski rząd, polski minister finansów od jednej firmy tylko żąda wyjaśnień, nie? I taki krótki cytat. Rząd będzie chciał ustalić, dlaczego doszło do tak poważnego błędu, który mógł wywołać panikę na rynku. Tak, jeszcze moment, jeszcze trochę, jakby jeszcze parę, kilkanaście godzin, gdyby tak było, to by rzeczywiście była ogólnonarodowa panika. No i domniemanie. Mógł zawinić człowiek, może system, a może sztuczna inteligencja, mówi się. A może był to atak hakerski, tak pisze tutaj, albo celowa manipulacja. Skupmy się na słowie na zwrocie celowa manipulacja, bo robi się trochę śmiesznie. Przynajmniej według mnie. No, w porządku. Potraktujmy to jak czysty humor teraz, co mówię, jako po prostu komedię.
Nie mające miejsca w rzeczywistości. Za chwilę, za chwilę. Ciekawe jest to, zderzmy sobie tak, bum. Nowy rok, chodzi o emisję polskiego długu, tak? No i też Business Insider, kolejny artykuł Rafała Hirsza, no ale ja tu tylko jedno zdanie, tak? Właściwie wiadomo, przetargi obligacji, tak? Będą w styczniu, trzeba zebrać 26 miliardów złotych, tak? Że muszą być częściej niż dotychczas. Po prostu zaczynamy rok, mówi minister, w którym właśnie trzeba pożyczyć rekordowo dużo pieniędzy, a tu nagle cyk, cyk, nie? Wiecie, taki kurs po 5, tam już 30 coś było złotówka, to euro w złotówkach wyrażone, słuchajcie, no to moment, to można zawalić całą gospodarkę kraju. Całą gospodarkę kraju. Tutaj też Business Insider, artykuł Natalia Szewczak. Pierwszy dzień roku Google pokazywał, że za euro trzeba zapłacić ponad 5 zł, tak, tak dalej, i tak dalej. Oczywiście artykuł, że już wiedzą, co było przyczyną. No i cóż takiego było przyczyną? Atakowano Google'a tak, że o, Google, coś tam, jakiś błąd i tak dalej, a może celowo. A Google mówi tak, ceny walut dostarczane są dla Google przez firmę Morningstar. Google nie weryfikuje danych i nie może zagwarantować dokładności prezentowanych kursów walut. Dowiedział się dziennik Business Insider właśnie ze źródeł zbliżonych do Google, czyli kluczowa firma Morningstar. Morningstar to jest jutrzenka, to jest, słuchajcie, Wenus, to jest gwiazda poranna. Ale ta nazwa to mnie, <laughs> jak ja to przeczytałem dzisiaj do południa, to mówię, kurde, zaraz. Kiedyś się interesowałem trochę historią, taką średniowieczną, średniowiecza, tej wiecie, tych konotacji różnych tam powiedzmy religijnych i tak dalej, i tak dalej. Nie, ja wiem i dlatego mówię, że to jest takie prześmiewcze trochę, nie? Takie żartobliwe. Ale jeszcze najpierw skupmy się 10 największych właścicieli Morningstar. No i co my tutaj mamy? Kto mógł spowodować to w tej firmie? <laughs> Z takich ciekawszych to jest Vanguard, grupa Vanguard, BlackRock, <laughs> Atlanta Capital, tak? I inni, Bank of America. Słuchajcie, wszystkie tropy <laughs> prowadzą za ocean, tak? Ja myślę, że właśnie, myślę, że Gwiazda poranna, ta jutrzenka, ta planeta Wenus, no niby piękna nazwa, piękna nazwa. No i właśnie o to mi chodzi, że tak prześmiewczo. Słuchajcie, ale to jest taka pała. <laughs> To jest taka pała, to jest taki tutaj widzicie, taki drewniany kij z nabitą drewnianą taką kulką, a w tej kulce są po prostu gwoździe, takie grube gwoździe, tak? Znana w niemieckim języku jako Morgenstern, a zauważmy, że Morgenstern <laughs> tak się składa, jak sobie pogooglujecie, to też są firmy inwestycyjne o tej nazwie i z nazwy francuskiej też wywodzi się, ale już dobra, zostawiam Francuzów. Więc ten Morning Star to jest po prostu pała. Do czego była używana taka gwiazda poranna? Ano, żeby jak ktoś przyspał i nie chciał na przykład wykonywać rozkazów jakiegoś władcy, no to król mówi, no nie, no tak być nie będzie. Wysyłał tam umyślnych z takimi właśnie gwiazdami porannymi, żeby mu z głowy po prostu wybiły pewne opory i tak dalej, żeby zmusić go wasali do no powiedzmy, że to były jakieś tam krainy wasalne, tak? Żeby mogły już wykonywać swoje powinności względem króla. No i właśnie z taką gwiazdą poranną, no taką na przykład jak tutaj, o, no szli do tych lokalnych różnych kacyków i im po prostu z głowy wybijali różne bunty albo wymuszali, żeby <laughs> szybko coś zrobić, nie? Słuchajcie, te wozy, wiecie, tymi złotymi monetami tam ładujcie, ładujcie, wysyłajcie, bo normalnie my wam pokażemy gwiazdę poranną. No słuchajcie, to jest oczywiście prześmiewcze, ja niczego nie twierdzę, to jest tylko taka zbieżność nazw. We wszystkich językach świata są takie zbieżności nazw, że pięknie brzmiąca gwiazda poranna, ale tutaj jakby konotacje takie średniowieczne, słuchajcie, z tą gwiazdą poranną jako bronią, tak? Bronią z kolcami, która właśnie w historii była używana do wybijania głupich pomysłów albo przyspieszania decyzji <laughs> dla jakichś tam, powiedzmy, <laughs> niepokornych wasali. No i <laughs> tak akurat właśnie skojarzyłem, tak? To nie wyczytałem tego nigdzie. Ja mówię, Morningstar, przecież to kurczę jest pała, nie? Takie pierwsze moje skojarzenie było, ale ja mam oczywiście jakiś, wiecie, skrzywiony troszeczkę rozum.
Przez to, że za dużo czytałem kiedyś w życiu różnych rzeczy i chyba dlatego. <laughs> No bo jakie mogło być inne rozwiązanie, nie? <laughs> Pewnie błąd, słuchajcie, może zły haker gdzieś tam z Rosji zmienił im tam, nie? Coś w tych super komputerach, w tej super sztucznej inteligencji, która już zajmuje się takimi notowaniami prawdopodobnie i tak dalej, i tak dalej. No cóż, a tak w ogóle z ciekawości to taka gwiazda poranna, taka właśnie pała, to była też w niektórych miejscach w Europie nazywana zraszaczem wody święconej. I widzicie, woda święcona to tak jakby boskość, tak? Być pokropionym wodą święconą, no to było, no, aż człowiek sobie westchnie, tak? Że tak zostaje, powiedzmy, potraktowany tak po Bożemu bardzo. Na przykład w kościele jesteśmy, ksiądz kropi kropidłem, więc krople tej wody spadają na nas i czujemy się od razu lepiej, tak? No tak jest, no przecież tak jest. No jaka jest dwuznaczność tych nazw? A gdzieś tam w średniowieczu, słuchajcie, no potrafiono nazwać to kropidło, czyli zraszacz wody święconej, właśnie taką pałę z kolcami, tak? No, także, wiecie, to jest król Czech na przykład. To była ulubiona broń króla Czech między innymi. No, na przykład. On tak sobie lubił. Również we Francji, Francuzi też bardzo lubili takim zraszaczem wody święconej te niepokorne głowy tak jakoś po prostu traktować. No a dzisiaj właśnie tutaj Morningstar, instytucja taka, no, prowadzona przez Vanguard, przez BlackRock, nagle pyk <laughs> i już złotówka po euro po 5,30 czy coś takiego, nie? Fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie. Dobrze, różne predykcje są na nowy rok. Zostawiam już tam ten prześmiewczy temat humorzasty i tak dalej, bo oczywiście to jest znakomita, znamienita, potężna firma amerykańska i nie ma się tutaj naprawdę, nie ma żadnych konotacji do tego zraszacza wody święconej. Natomiast praca rozszerzona, słuchajcie, różne predykcje dotyczące trendów, czy powiedzmy sztucznej inteligencji. Pragmatic Coders, tak, to jest artykuł z takiej, ale mnóstwo różnych tutaj powiedzmy stron, mówi o różnych, ale powtarza się jakby i dlatego to wybrałem, bo najbardziej jak się tak zbierze, to właśnie te najwięcej się powtarzają, tak? Gdy zanurzymy się w przyszłość sztucznej inteligencji na rok 24, no to takie 13 trendów Czyli dalszy rozwój na pierwszym miejscu, tak? Dalszy rozwój kontentu, który tworzy sztuczna inteligencja, a więc skryptów, kodów, programów, utworów muzycznych, maili i tak dalej, i tak dalej. Również w budowaniu obrazów, również w budowaniu filmów. Praca, wprowadzenie czegoś takiego pojęcia jak praca rozszerzona. Praca rozszerzona to jest taki trend właśnie, no powiedzmy pracowniczy, tak, w którym ci ludzie mogą wprowadzić, będą mogli do pracy, ale własne narzędzia. Czyli takim jakby własne aplikacje, tak, sztucznej inteligencji, ale własne. Ponieważ będzie rósł rynek własnych narzędzi sztucznej inteligencji. Już nie tak, oczywiście te globalne large, te potężne modele, tak, językowe jak najbardziej, ale właśnie również takie małe modele językowe, zbudowane dla siebie. Takie narzędzia mają się pokazać, ukazać, tak? No i właśnie że ponad 60% pracowników będzie wykorzystywać właśnie taką własną sztuczną inteligencję, powiedzmy taką do tego, co robią, tak? Bardzo taką, powiedzmy, celowaną, nie? Dzięki temu mają te korporacje mieć jeszcze niższe koszty, jeszcze będzie wydajność ma być zwiększona, zwiększone innowacje, no i podobno też satysfakcja pracowników, co za bardzo <laughs> niekoniecznie mogę wierzyć. No i tak, cóż jeszcze? No, że powstaną sztuczne inteligencje typu open source, bo te modele, które teraz, tak, są OpenAI i tak dalej, no to okej, bardzo się rozwijają. No ale te typu open source również mają, to ma być właśnie czas na inne modele. Tutaj też powiem, że implementacja w Windows 12, znaczy Windows 12 to jest taka ogólna, to nie wiadomo, czy ten system nowy będzie się nazywał Windows 12, ma być zaprezentowany właśnie w tym teraz roku 24, ale również Linux, różne, bo Linuxów to jest mnóstwo dystrybucji, ale nie będę zbaczał, nie chcę zbaczać, ale również zwróćcie uwagę na Linux, ponieważ na Linuxy różne dystrybucje, ponieważ również one tutaj bardzo, bardzo prace idą, żeby właśnie w nich implementować właśnie różne modele AI. No tu o fałszywych wynikach, czyli również będzie polityka ta halucynacji. Ja mówiłem na szkoleniach, no, na takim, które na przykład teraz prowadzę, o halucynacji, że to już nie będę w to, bo to są już tematy takie Ponieważ chodzi o to, że sztuczna inteligencja nie kłamie, tylko halucynuje, tak? No ale dobra, to zostawię, bo o tym mówię na szkoleniu, ale kodowanie AI. Kodowanie. Zobaczcie, pomocnicy, czyli sztuczna inteligencja wykorzystana do kodowania. Oczywiście będzie potrzeba mniej programistów. No tak, no tak. Ci powiedzmy słabsi, no słabsi, ciężko powiedzieć, albo niekoniecznie słabsi, ale może po prostu w takich jakichś niszach pracujących w jakichś pewnych działach, no mogą po prostu wyskoczyć z rynku, tak? Bo w niektórych rzeczach to kodowanie przejmie sztuczna inteligencja, nie? No, jest jeszcze tutaj dużo innych, powiedzmy takich przestrzeni, które mają być właśnie wykorzystane przez sztuczną inteligencję, zawładnięte bardziej, no wręcz o kwantowej sztucznej inteligencji mówi się. Słuchajcie, ale to już by wymagało kolejnych odcinków. Prawo, ustawodawstwo sztucznej inteligencji w oparciu o sztuczną inteligencję, to jest dopiero temat. Nawet w Polsce już powstaje, w drobnych sprawach ma powstać po prostu taki sąd, gdzie dzięki sztucznej inteligencji będą te sprawy po prostu rozładowywane bardzo szybko, tak? Ona ma wydawać wyroki naprawdę. Też będę mówił o tym w następnych odcinkach. Także słuchajcie, no i cała sprawa etyki, nie? Etyki, transparentności, to wszystko ma być podnoszone, to wszystko ma być dopiero regulowane. Praca, ja to już wiem, że, bo widziałem wiele, wiele filmów, gdzie zamiast kelnerów są już jeżdżące roboty, tacy, z którymi można pogadać przy stoliku i tak dalej. Ten robot nieźle kosztuje, ale podobno zwraca się, ponieważ on nie odpoczywa, on tylko troszeczkę z gniazdka prądu chce. <laughs> No ale tutaj chodzi, wiecie co, to jest, cały rok będziemy mieć na to, żeby to omawiać. Będę się do tej sztucznej inteligencji oczywiście odnosił. Natomiast dzisiaj to może już zakończę, bo tych trendów jest tutaj dość dużo. No właśnie, obsługa klienta, jak najbardziej. Wiecie co, praktycznie to tak jak ja mówię, wiele, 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 praktycznie inaczej. Mało będzie przestrzeni, gdzie nie będzie w mniejszym czy większym, nawet chociażby malutkim stopniu, ale gdzie nie będzie użyta sztuczna inteligencja. A więc no.
Rok 2024 ma być właśnie rokiem wprowadzania na szeroką skalę sztucznej inteligencji i wszystko to, co się z tym wiąże, wszystkie te negatywne również rzeczy. A teraz jeżeli chodzi o warsztaty, jeżeli ktoś jeszcze chciałby się zgłosić, to bardzo proszę o maila cyberwarsztat@yahoo.com. Jest podlinkowany pod tym materiałem wideo, zresztą jak pod ostatnimi, kto tam chyba każdymi materiałami wideo. Także zapraszam, ale zrobię jeszcze oddzielny filmik. Oczywiście do każdego, kto napisał do mnie, to odpiszę i powiadomię. Dobrze, na razie to wszystko. Cześć!